No witajcie na moim kanale Siedlisko Drzewo. Z tej strony Teresa Firkowska. Wstałam dzisiaj wcześnie rano, żeby zacząć podlewanie, bo później jest tak gorąco. Wszystko tylko pali, pali, słońce pali. <laughs> Więc włączam sobie węża ogrodowego i podlewam. A tymczasem chcę Wam powiedzieć, co dzisiaj będę robić. A mianowicie ciąg dalszy pracowni. Cały czas pracuję nad pracownią. Bardzo dużo, bardzo dużo. Patrzę, co mam podlać. <laughs> Moje ogóreczki. Ogórki, wszystko właściwie, fasola tam jest, wszystko, wszystko, taka duża grządka. Spójrzcie, tam taka mnóstwo warzyw tam też mam właśnie. Wszystko zaraz będę podlewać. Mój sad. Na jesień sadziłam takie piękne drzewka i wszystko mi tutaj schnie, więc zaraz, zaraz będę podlewać. Słońce dopiero wstało, a ja o świcie wstałam i będę działać. No więc wracam do tematu, co dziś będę robiła. Codziennie dużo, dużo czasu, codziennie dużo czasu, bardzo dużo czasu, prawie cały mój czas.
No przecież tak, oprócz codziennych obowiązków domowych, typu pranie, sprzątanie, gotowanie, ogarnianie dzieci, no to pracuję przy mojej pracowni. Moja pracownia jest dla mnie najważniejsza, więc słuchajcie, przycupnę sobie na mojej ławeczce, przy moich bocianach. I moi drodzy, całe dnie, całe dnie pracuję. Tylko się ogarnę z domem, to biorę się do pracy, przebieram się szybko w jakieś robocze ubrania i pracuję. Całe dnie pracuję w pracowni. Dzisiaj kilka takich ujęć, jak właśnie pracuję, jak cały czas przygotowywuję dla Was pracownię. Po to właśnie, żebyśmy mogli fajne działać projekty, fajne, fajne rzeczy tworzyć. Dużo naprawdę jest fajnych rzeczy, które można zrobić samemu. Naprawdę koszty no, są banalne czasami: karton, papier, nożyczki, klej. <laughs> Czasami zwykła trawa, czasami trzcina, czasami jakieś gałęzie. Wszystko, co nas otacza, jest naprawdę piękne do stworzenia, do przerobienia. O, Dianusia <laughs> przyleciała szczęśliwa, bo ona się nie obudziła jeszcze. No już, no już. Nie obudziło się dziecko, nie zauważyła, że mamunia wstała i już się krząta, a ona gdzieś tam pod domem. Bo oczywiście pilnuje nam domu, więc ona pod domem czatuje i pilnuje, złych ludzi nie wpuszcza. Więc się cieszy, jak ja tylko przychodzę, ale nie chcę jej też wcześnie budzić. <laughs> Niech sobie pośpi dziecko. Tak, tak, moje maleństwo. No moja malutka, tak, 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 malutka niunia. No i ja wiem, chcesz się przywitać. Tak, ja się też przywitałam właśnie z moimi słuchaczami, oglądaczami i no i moją rodziną drugą, YouTube'ową. Także zapraszam do oglądania.
Nie, no przecież miałam ci tutaj pomóc, więc czekałam na ciebie. Bo teraz już jest za ciepło wam spać.
Janusz! Dianka! Ojej, kto to taki ładny? Kto to taki ładny? Kto to taki ładny? Zobacz, co mam, co mam? Janusz! Dianka!
Lisa! Tutaj w tych rzeczach, w tych walizkach to wrzucimy swoje
Mam pytanie, skąd ty wytrzasnęłaś tyle tych kufrów?
Ze śmietnika. Fajne?
Tak ja teraz to problem.
Co?
Tak biała to zaraz ubrudzisz.
No i tak jak widzicie <laughs> na załączonym obrazku pracuję cały czas, cały czas. Naprawdę każdą chwilę poświęcam na to, żeby tą pracownię skończyć. Jest naprawdę mnóstwo, mnóstwo pracy, mnóstwo. Pół roku poświęconych naprawdę godzin, setki, setki, setki godzin. Mnóstwo. Każdy dzień tu spędzam i pracuję, szlifuję, maluję, tynkuję, <laughs> przybijam, wiercę wszystko. Wszystko, co możliwe. Już powoli wykańczam, ale jeszcze trochę mi zostało, więc dziękuję bardzo za oglądanie, za polubianie. Czekam na Wasze subskrypcje. Naprawdę subskrypcje, polubianie pomagają w rozwijaniu kanału, pomagają w tym, że właśnie mogę pracować, w tworzeniu dla Was pracowni pięknej i dla Was kolejnych pięknych filmików, pięknych realizacji, fajnych realizacji. Może bardziej skomplikowanych, może mniej, ale na pewno innych, nietypowych, artystycznych. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia. Pa!